Z tym Riddickiem, Furianami i jego niesamowitym wzrokiem to musimy sobie coś niecoś dopowiedzieć. I korzystam tu nie tylko z tego, co padło w samych filmach, no bo wiadomo, niewiarygodny narrator, postacie mówią o tym, co same wiedzą. Pitch Black Riddick jest po prostu człowiekiem i bardzo niebezpiecznym przestępcą, no i tyle. W kronikach Riddicka dowiadujemy się o istnieniu całej rasy Furian i to tak naprawdę służy uzasadnieniu tego, że on nie jest szalony w swoich decyzjach, bo jest socjopatą, tylko jest to cecha jego rasy. No właśnie, ale kim są Furianie? Furianie definiowani są jako Distinct Deviation of Humans, czyli w zasadzie na jakimś etapie ewolucji były to istoty chyba ludzkie, które trafiły na planetę, która była bardzo twarda dla nich. W efekcie wykształcili inne mechanizmy niż pozostałe warianty ludzi. Są silniejsi, szybsi, no nie w takim superbohaterskim rozumieniu, ale potrafią dokonywać rzeczy, które dla normalnych ludzi byłyby niemożliwe. Chociaż nie, trochę są metaludźmi, bo niektóre indywidualne jednostki potrafią posiadać umiejętności, których nie posiadają inni przedstawiciele ich rasy, jeżeli możemy to w ogóle nazwać rasą. To też swoją drogą wyjaśnia, dlaczego Riddick wygląda jak człowiek we wcześniejszym filmie. Specjalną umiejętnością w przypadku Riddicka jest Wrath of the Furians, czyli taka umiejętność, która drastycznie ujawnia gniew, co wiąże się z faktem, że większość Furian została wybita i jest on prawdopodobnie jednym z ostatnich przedstawicieli tej rasy. Ale w opisie Furian jest też coś ciekawego. Mianowicie jest tam taki fragment, który mówi o tym, że poszczególne jednostki Furian potrafią mieć umiejętność widzenia w ciemności. Ma to mieć związek z faktem, że źrenice w przypadku Riddicka są białe, a nie czarne. Gdyby to była kwestia tylko przesunięcia granicy tolerancji na światło, no to prawdopodobnie jego źrenica powinna stać się większa, ale nie od razu odbijać w takim stopniu światło, przynajmniej w teorii. No to właśnie, jak to jest z tymi oczami? Czy to jest cecha jego rasy, czy to jest wynik tego eksperymentu, który został na nim przeprowadzony? I tu ciężko o jednoznaczną odpowiedź, bo o ile w pierwszym filmie mamy wprost powiedziane, że to jest zabieg, który jakiś szemrany lekarz przeprowadził w Butcher Bay, no to tu mamy to dziwne dopowiedzenie na temat cechy niektórych Furian. Dodatkowo sprawę komplikuje fakt, że jak ktoś grał w Butcher Bay, to gra zaczyna się z normalnymi oczami Riddicka. Dopiero w trakcie fabuły trafiamy na tego szemranego pana doktora, który dokonuje zabiegu i od tego momentu gracz może używać tej umiejętności ściągania i ubierania okularków i widzieć w ciemności. Gdybym miał się posilić o jakieś fabularne wyjaśnienie, to być może ta umiejętność zawsze była w Riddicku, a jedynie ten zabieg w jakiś sposób ją ulepszył lub w ogóle wyciągnął na wierzch. W końcu sam Riddick nie wiedział, że jest Furianinem. No i sam Riddick rozpowiadał wszystkim o tym zabiegu w więzieniu, więc wszystkie postacie, z którymi rozmawiał, następnie ponownie mówią o kwestii zabiegu. W części trzeciej ten wątek w ogóle w zasadzie nie jest adresowany, więc trzeba będzie poczekać na część czwartą z podtytułem Furia, żeby prawdopodobnie dowiedzieć się czegoś więcej, a być może i doczekać się jakiegoś usystematyzowania źródła mocy Riddicka.